FS-u, jednak są pewne wyjątki. Na przykład takim wyjątkiem jest pomoc na doradztwo dla sektora MŚP. Czyli generalnie to, o czym...
Małe, średnie przedsiębiorstwa, MŚP.
Dokładnie, dokładnie. To, o czym za chwilę będziemy również mówili, to pomoc publiczna, czyli generalnie tam, gdzie występuje pomoc publiczna, to wielkość przedsiębiorstwa ma kolosalne znaczenie. No i tutaj muszę odwołać w tym przypadku do rozporządzenia Komisji numer 800 łamane na 2008 z bieżącego roku, z 2008, w którym to rozporządzeniu znajdziemy definicję, taką definicję wspólnotową, czym jest sektor MŚP. On troszeczkę się różni, co ważne, on troszeczkę się różni od definicji MŚP z polskiego prawodawstwa. No i pokrótce tylko powiem, że to jest do sektora MŚP, to jest sektor, który ma maksymalnie do 250 pracowników, tutaj mowa oczywiście o średnim, czyli tym największym z MŚP przedsiębiorców, gdzie roczny obrót jest do 50 milionów euro lub bilans roczny do 43 milionów euro.
Mhm.
Jeśli chodzi o wielkość firmy w kontekście PO KL, a konkretnie priorytetu ósmego PO KL, to ma tu przede wszystkim znaczenie, dlatego że jest różny procent dofinansowania, jest różna intensywność pomocy. W przypadku szkoleń ogólnych maksymalnie beneficjent otrzyma do 80% dofinansowania, otrzyma wówczas je, gdy jest małym bądź mikro, 70% gdy jest średnim, 60% gdy jest pozostałym, najczęściej uznawanym jako duże przedsiębiorstwo. Pozostała kwota, dobicie jakby do tych 100%, oczywiście to jest wkład własny. Na szkolenia z kolei szczególne, czyli specjalistyczne, to jest 45% dofinansowania dla małego bądź mikro, 35% dla średniego i 25% dla pozostałych. Co warto podkreślić również, oprócz priorytetu ósmego jeszcze jest priorytet szósty, gdzie beneficjent, a dokładnie osoba fizyczna, która chce założyć działalność gospodarczą, może otrzymać dofinansowanie tutaj jakby bez wkładu własnego, gdyż jest to pomoc de minimis.
Tu radzę zapamiętać, bo to też można pytać. Nie trzeba być przedsiębiorcą, żeby już skorzystać z tych funduszy.
Dokładnie. Dokładnie, do 40 tysięcy złotych dofinansowania maksymalnie. Jeśli chodzi o inne projekty szkoleniowe w ramach ósmego priorytetu, gdzie nie trzeba mieć, co ważne, nie trzeba mieć wkładu własnego, natomiast na troszeczkę innych zasadach opierają się te szkolenia, to są tak zwane szkolenia otwarte, gdzie dostęp do tych szkoleń musi mieć charakter otwarty. No i tutaj jest takich pięć kryteriów, które muszą być spełnione w takim przypadku. Mianowicie pracownicy muszą, którzy pochodzą z jednej firmy, maksymalnie mogą w 20%, jakby 20% pracowników z jednej firmy może uczestniczyć maksymalnie. Szkolenia muszą być poza godzinami pracy, poza miejscem pracy, jak również nabór na to szkolenie, jak już wcześniej wspomniałem, musi być otwarty, a podmiot szkolący musi być niezależny od pracodawcy. Czy generalnie jakby podsumowując, to jest taki odpowiednik działania 2.1 SPOR z poprzedniej perspektywy, o którym będzie później, zdaje się.
Mhm. Panie Pawle, to znaczy, gdybyśmy mieli określić jeszcze najczęstsze typy wsparcia w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki dla przedsiębiorców.
To przede wszystkim tak, to przede wszystkim to, co koleżanka przed chwilą powiedziała, przede wszystkim priorytet 8 oraz priorytet 6, a dokładnie 6.2.
Bo to już weszliśmy trochę na ten grunt, ale uściślimy.
6.2, działanie 6.2 PO KL to działanie przeznaczone skierowane do osób chcących rozpocząć działalność gospodarczą, natomiast 8 to przede wszystkim szkolenia, szkolenia specjalistyczne, szczególne, jak również, jeśli chodzi o 8.2, to co również koleżanka podkreśliła, kwestia naukowa, wsparcie sieci współpracy w jednostkach naukowych i przedsiębiorców.
I oczywiście instytucją odpowiedzialną za nabór wniosków w ramach działań programu operacyjnego Kapitał Ludzki jest Mazowiecka Jednostka Wdrażania Programów Unijnych. No i teraz zapytam o dobre praktyki w obszarze podobnych projektów w poprzednim okresie programowania, no i o doświadczenia w tym zakresie.
Mhm. Tak, no, praktyki są oczywiście spore, bo jednak już troszeczkę czasu minęło od wejścia Polski do Unii Europejskiej i realizacji programu wówczas przez Mazowiecką Jednostkę i poprzednika, a jakby Wojewódzki Urząd Pracy w Warszawie oraz Urząd Marszałkowski pośrednio, realizowane w ramach Zintegrowanego Programu Operacyjnego Rozwoju Regionalnego. No i co należy tutaj podkreślić? Jeśli możemy, to bym porównał jakby działania, dwa działania, dokładnie 2.1 i 2.5 z poprzedniej perspektywy właśnie, lat 2004-2006, dlatego że te działania to są działania, które mają odpowiednik właśnie w ósemce i w szóstce PO KL, o których mówiliśmy.
Mhm.
Jeśli chodzi o 2.1, to rozwój umiejętności powiązanych z potrzebami regionalnego rynku pracy. No i tutaj pozwoli Pan, że posłużę się liczbami, bo one dosyć tutaj mocno jakby odzwierciedlają rezultaty i praktyki. Mianowicie w działaniu 2.1 116 projektów zrealizowanych, około 53 milionów złotych zostało wypłaconych i już rozliczonych. No i co najważniejsze, ponad 16 tysięcy osób zdobyło certyfikaty, dyplomy, zaświadczenia o ukończeniu różnego typu kursów. Jeśli chodzi o 2.5, czyli promocja przedsiębiorczości, to zostało zrealizowanych obecnie 47 projektów, 28 milionów złotych zostało wypłaconych i rozliczonych, a ponad 1800 osób podniosło swoje kwalifikacje, w tym usługi doradcze się odbyły w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej, szkolenia i wsparcia na prowadzenie działalności gospodarczej. Przykładów takich, jak powiedziałem, jest wiele. To generalnie były szkolenia językowe, nauka szybkiego czytania, zawodowe przeróżne.
No i można podać przykład. Mam tutaj jakby krótką notatkę na ten temat, a mianowicie możemy się pochwalić, czy nasi beneficjenci mogą się pochwalić. W ramach działania 2.1 to Akademia Szybkiej Nauki Tadeusza Bozarewicza pod tytułem Kuźnia Mentorów. To był kurs szybkiego czytania, gdzie przeszkolenie przeszło 288 osób, ponad 1000, prawie 2000 godzin szkoleniowych zrealizowanych i ponad 80% uczestników zdobyło dyplom ukończenia szkolenia. W efekcie ponad dwukrotny wzrost szybkości i efektywności czytania. To był projekt na kwotę ponad 1 000 000 złotych. Jeśli chodzi o działanie 2.5, to projekt realizowała na przykład filia WUP w Ciechanowie. To był projekt pod nazwą Akademia Przedsiębiorczości BIS. Tak właśnie jak wcześniej wspomniałem, odpowiednik priorytetu szóstego PO KL obecnie, w ramach którego zostało skierowane wsparcie na szkolenia, usługi doradcze, wsparcie pomostowe i dotacje inwestycyjne.
To ja w takim razie też pokażę z naszej strony. Piotr Łoś był w Mińsku Mazowieckim i teraz też będzie o szkoleniach dla ludzi, którzy chcą zmienić swoje kwalifikacje zawodowe, by poprawić swoją sytuację na rynku pracy. No i oczywiście wykorzystać możliwości potencjału ludzkiego. A tutaj chodziło o zawód kierowcy. Kierowca zawodowy, zawód poszukiwany na rynku pracy. Taki był tytuł tego projektu.
Urszula Wiśniewska, MAGBU Centrum Edukacyjne Omega.
Marian Markowski, właściciel tego przedsiębiorstwa.
Na czym polegał program, który Państwo zaproponowali ludziom?
Projekt Kierowca Zawodowy, zawód poszukiwany na rynku pracy realizujemy od 1 maja 2008 roku do 31 grudnia 2008. Tak naprawdę to do 15 grudnia zakładamy, że wszyscy nasi beneficjenci podejdą do egzaminu państwowego na prawo jazdy. To jest program operacyjny Kapitał Ludzki, działanie 8.1.1 przeznaczony dla osób pracujących i tylko i wyłącznie dla pracujących. To był projekt na konkurs pilotażowy i był skierowany do takiej grupy beneficjentów 45 lat plus. Jest to grupa takiego szczególnego ryzyka.